Dzień dobry, ja się nazywam Angelika, znajdujemy się w Mini Zoo, a dlaczego to zaraz Wam opowie Juls.
Cześć Angeliko. Tak, znajdujemy się w Mini Zoo w Warszawie, Szczęśliwy Królik przy Zwoleńskiej 66. Jesteśmy tutaj, bo robimy kolejną edycję mojej akcji Bądź Aniołem dla Zwierząt i dzisiaj jesteśmy z moimi ambasadorami. Mam Michała Przybysza, aktora, producenta filmowego, Małgosię Choroń-Olszewską, również aktorkę filmową i telewizyjną i jesteśmy tutaj, aby promować bycie dobrym człowiekiem dla zwierząt, jak również też i adopcję zwierząt i trochę będziemy wspomagać, mówiąc o zwierzętach domowych.
A powiedz mi, Juls, skąd pomysł, jak długo już się tym zajmujesz? Ile akcji już takich zrobiliście informacyjnych?
Wiesz co, to jest nasza trzecia akcja, tylko że ja zaczęłam z 5-6 lat temu, prowadziłam dom tymczasowy głównie dla psów. I teraz zrobiliśmy właśnie z moimi ambasadorami taką inicjatywę, stworzyliśmy, żeby rozszerzyć, bo na inne zwierzaki, promować zwierzęta i adopcję zwierząt, bo widzimy, że jest straszny problem właśnie nie tylko z porzuconymi psami praktycznie tak po świętach, przed świętami, jak również i w okresie wakacyjnym, ale też i to jest problem dotyczy coraz większy zwierząt domowych, małych zwierząt hodowlanych.
No ale Juls, skąd ten pomysł? Bo Juls na co dzień nie mieszka w Polsce i przyjeżdża specjalnie, specjalnie do Polski, żeby po prostu taką akcję robić, co jest godne naprawdę największego szacunku.
Wiesz co, tak, ja zaczęłam mieszkając w Polsce, niemniej jednak kontynuuję w Polsce z dwóch względów, jako że jest to mi bardzo bliski kraj i tutaj jest ogromna potrzeba promowania tych zwierzaków, nagłaśniania tego, co się dzieje. A wróciłam tutaj kolejny raz, bo odwiedziłam schronisko dla zwierząt w Kopenhadze i oni też mają zwierzaki, psy, koty, króliki, świnki morskie, tym tylko, że tam jest 18 psów w schronisku, nie jak u nas kilkaset. I mentalność ludzi tam jest zupełnie inna. I jeżeli uda mi się to jakoś przełożyć tu, i mam nadzieję, to będzie to ogromny sukces. I do tego będę dążyć.
Wow. A w takim razie jeszcze musimy się zapytać, gdzie szukać tych akcji, jak są otagowane, jak są nazwane w mediach społecznościowych, gdzie możemy więcej informacji przeczytać o samej fundacji, też może jakieś podpowiedzi, jak tymi zwierzętami się zaopiekować, skąd wziąć, gdzie zaadoptować, no bo wiemy, że są schroniska dla psów, ale też mówimy teraz o innych zwierzętach.
Tak, no dzisiaj współpracujemy z Mini Zoo, więc też zachęcam osoby, które przychodzą tutaj, zasięgnąć informacji właśnie z takich miejsc, z którymi my tak naprawdę jako inicjatywa Bądź Aniołem dla Zwierząt współpracujemy na zasadzie takiej obopólnej współpracy. Także chcemy tak, po pierwsze zachęcić, aby przychodzić do miejsc, bo to są wszystkie tutaj zwierzaki są tak naprawdę porzucone. To były zwierzaki hodowlane, zostały porzucone, były tak naprawdę bezdomne, a teraz mają fajny, ciepły kąt przez cały rok. Nasza inicjatywa jest Bądź Aniołem dla Zwierząt na Facebooku, także zachęcam. A na Instagramie tagujemy się przez hashtag Bądź Aniołem dla Zwierząt bez polskich znaków.
To jeszcze ostatnie pytanie, czy już jest pomysł na kolejną akcję? Czy już coś zaświtało w głowie? Gdzie następnym razem się spotkamy?
Jeszcze nie powiem, ale jest pomysł, nad którym pracuję już kilka miesięcy. Jest to bardzo wymagający projekt, więc wymaga dużo czasu, dużo planowania. Może będzie trochę takich bardziej egzotycznych zwierząt, ale to jeszcze nic na razie nie powiem. <laughs>
W takim razie wielkie podziękowania i wielkie brawa tutaj dla inicjatorki tak wspaniałej inicjatywy Adoptujmy, nie kupujmy zwierzęta.